Dzisiaj też będziemy odkurzać i może zobaczmy, co producent nam anonsuje na pudełku. Pierwszym elementem to jest czas pracy na baterii, 60 minut. Mamy informację, że mamy bezszczotkowy silnik, który będzie pracował z prędkością 125 obrotów na minutę. No i oczywiście mamy również fantastyczny wskaźnik LED, który będzie nam pokazywał tryb oraz inne rzeczy, które zobaczycie za chwilę. Wszystko dociera do nas zapakowane elegancko, wszystko jest odseparowane od siebie, tak więc podczas podróży na pewno nam nie ulegnie żadnemu uszkodzeniu, przesunięciu, poobijaniu czy zniszczeniu. Pierwszym elementem zestawu jest instrukcja główna i taka szybka. Nie ma na razie aktualnie instrukcji w języku polskim, ale są w zasadzie obrazki. Myślę, że z tego wywnioskujemy, o co chodzi. Pierwszym elementem takim już roboczym to będzie mała elektroszczotka, która służy do odkurzania pokryć meblowych, materacy, wersalek, kanap, no wszystkiego takiego, co jest miękkie, foteli na przykład. Na pewno znacie to już z innych moich prezentacji. Klasyczna, można by powiedzieć, mała elektroszczotka, którą w prosty sposób również rozbierzemy, żeby wyczyścić. Elementem głównym i pewnie najczęściej używanym będzie ta elektroszczotka główna. Ona tutaj jest w sposób wykonany taki, że jest przeznaczona do usuwania najdrobniejszych drobinek, najdrobniejszego kurzu. Jest ona wykonana z takiego bardzo, bardzo, bardzo gęstego włosia. Można by powiedzieć, że wygląda jak taki wałek malarski. Te elementy niebieskie są elementami twardymi, które będą pracowały na dywanach, chodnikach, a te elementy jasne są wykonane z takiego super drobnego włosia, które będzie nam zbierało najdrobniejsze cząsteczki, kurz, wszystko to, co gdzieś tam w powietrzu lata, może nas uczulać. Na spodzie znajdziemy koła podporowe oraz uszczelkę szczotkową, która będzie nam cały ten obieg i pobieranie tych nieczystości uszczelniała, przegub elastyczny, który będzie połączony z rurą i podłączany do odkurzacza. Mam informację, żeby tą szczotką nie zbierać niczego mokrego. W prosty sposób również ją zdemontujemy, żeby wyczyścić. I z mojego punktu widzenia taka szczotka najfajniej będzie się spisywała na powierzchniach twardych, czyli na kamieniu, na gresie, na marmurze, na panelach, no tam, gdzie nie mamy jakichś dużych, owłosionych dywanów, że tak powiem nieelegancko. Kolejny element to ssawka szczelinowa, uzupełniona przez szczotkę, którą możemy sobie zsunąć, jeżeli będziemy mieli potrzebę wymiecenia czegoś z jakichś zakamarków. Mamy zasilacz, który będzie nam cały ten zestaw zasilał, ładował baterię. Do zasilacza jest dostępny taki uchwyt, który można powiesić na ścianie i dzięki takiemu sprytnemu rozwiązaniu możemy również do tego uchwytu podpiąć ten zasilacz, który Wam przed sekundką pokazałem, i dzięki temu, wieszając odkurzacz w takim uchwycie, będziemy mogli go jednocześnie ładować. Wygodne rozwiązanie. Nie wiem, czy tak samo wygodne będzie wkręcenie śrub przez te otwory, które tutaj widzicie, ale na pewno jest to do wykonania. Mamy taki element dodatkowy, w którym będziemy mogli umieścić na przykład ssawkę szczelinową i dzięki temu uchwytowi będziemy mogli ten zestawik już taki mały, można by powiedzieć, umieścić na rurze. No i oczywiście w samym zestawie macie rurę o takim obłym kształcie. Wszystko to wygląda bardzo fajnie, zrobione na taki stalowy kolor. Kolorystyka bardzo, bardzo, bardzo przypada mi do gustu. No i zresztą sam odkurzacz, muszę powiedzieć, że wygląda świetnie. To, co mówiłem na początku, czyli mamy iluminację wskazującą nam, jaką mocą będziemy odkurzali. Mamy procent baterii, jaki jest zainstalowany. Mamy również przycisk z kłódką, który będzie nam zmieniał funkcję przycisku, który będzie załączał odkurzacz, czyli będziemy pracować tak, że musi być on cały czas wciśnięty lub ewentualnie jedno wciśnięcie załączy pracę odkurzacza, a drugie wciśnięcie go wyłączy. Podczas ładowania możemy podglądać, jaki procent energii mamy już w baterii i dodatkowo ten taki okrąg nam iluminuje w ciekawy sposób. Sam kształt, sam design odkurzacza mnie bardzo przypada do gustu, szczególnie ta kolorystyka. Nie wiem, może ona jest taka męska i dlatego mi się tak podoba. No, naprawdę urządzenie wyglądowo petarda pierwsza klasa. Do napędzania tego sprzętu służy bateria, którą możemy wymienić, jeżeli by była taka potrzeba. Możemy mieć dwie baterie, jeżeli byśmy chcieli. Tak jak powiedziałem, praca na baterii to w trybie tym podstawowym, najwolniejszym to jest 60 minut, tryb średni to około 30 i 10 minut to jest w trybie maksymalnej mocy 10, 8, no to zależy od tego, jaką elektroszczotkę na koniec podepniemy. Zarówno deinstalacja, jak i instalacja samej baterii bardzo prosta, wystarczy odkurzacz wsunąć i tak naprawdę wszystko mamy z głowy. Również dobrze jest dopracowany system zdejmowania pojemnika na nieczystości. Wszystko się robi intuicyjnie, bez żadnego wysiłku. Żeby opróżnić taki zbiornik, to grawitacyjnie umieszczamy go gdzieś nad koszem na śmieci, naciskamy przycisk, otwiera się klapka, wszystkie te zgromadzone nieczystości nam się wysypują, nie musimy rąk w żaden sposób sobie brudzić. Z drugiej strony znajdują się filtry, które trzeba raz na jakiś czas przeczyścić, ewentualnie raz na jakiś czas, jeżeli zaistnieje potrzeba, wymienić. Po takich działaniach w prosty sposób, bez nadmiernego kombinowania, również osadzimy ten zbiornik kurzu na odkurzacz i muszę przyznać, że z mojego punktu widzenia jest to jedno z najfajniejszych rozwiązań, bo najmniej kłopotów sprawia. Przejdźmy teraz do samego odkurzania. Pierwsza idzie elektroszczotka, tryb maksymalny. Czujecie, że faktycznie ona tutaj ten brud wyciąga, że ta elektroszczotka wybija te wszystkie rzeczy z obić kanapy. I muszę powiedzieć, że jeśli chodzi o moc, to widzieliście 125 tysięcy obrotów i to jest moc, no, taka z tych mocy najwyższych, jakie są dostępne na rynku. I tutaj przy użyciu tej szczotki to czuć. Również przy użyciu ssawki, no to też macie wrażenie, że gdziekolwiek byście tą ssawką szczelinową nie dojechali, to już z samego dna piekła jesteście w stanie wyciągnąć wszystkie nieczystości, wszystkie zabrudzenia.
jakie się na przykład gromadzą w takich przestrzeniach między poduszkami na kanapie. Trochę inaczej wygląda sytuacja w momencie, kiedy odkurzacie szczotką główną, elektroszczotką główną, ze względu na jej charakterystykę. Ona zbiera znakomicie wszystkie nieczystości, ale nie czujecie takiej mocy, która by wam mogła odrywać chodnik od podłogi. Z tego względu, że przez to, że tam macie takie super drobne włosie, następuje rozproszenie tego strumienia powietrza i no nie macie wrażenia, że ta moc, która mogłaby być przekazywana na podłogę, jest ona przekazywana. Niemniej jednak samo odkurzanie jest bardzo wydajne, samo odkurzanie nie nastręcza problemów i oczywiście samo odkurzanie jest skuteczne, czyli wszystkie nieczystości, jakie się znajdują na podłodze, są wymiatane i nie ma z tym żadnych niespodzianek. Nie miałem żadnego dywanu, bo nie mam niestety na stanie żadnego dywanu o długim włosiu. Mam takie chodniczki różnego rodzaju, gdzie pełnią oną taką rolę buforową pomiędzy na przykład zewnętrznymi częściami, czy kuchenną częścią, a częścią salonową i tutaj to oczywiście funkcjonuje. Dzięki temu, że ta szczotka jest taka drobna, to również wam napędza, można powiedzieć, ten odkurzacz. Czasami nie musicie wkładać energii, żeby go przesuwać, bo ta szczotka dzięki temu, że się obraca w ten sposób, to ona jak gdyby sama prowadzi wam ten odkurzacz. To tyle, jeśli chodzi o szybką prezentację tego urządzenia. Tradycyjnie zachęcam Was do komentowania. Podzielcie się swoimi doświadczeniami, szczególnie jeżeli używacie tego akurat modelu odkurzacza. Zachęcam do oceny filmu, do subskrypcji kanału, jak i do odwiedzania strony TestHubPL.